Witam serdecznie, kolejny Amogus, tak jest, like, sub, Twitch, T V, slash Eybiak, opis w linku, do tego e, smacznego widzowie i do tego kick kropka com Eybiak, również opis w linku. <laughs> Dobra, komu by dać tarczę? To jest dobre pytanie. Hmm. Może jeszcze zaoszczędźmy sobie te tarcze. Chciałbym się dowiedzieć, kto jest zły. Jeśli ktoś będzie zły, to po prostu tej osobie damy tarczę, żeby na pewno nie zginęła w tej grze. Bo jako że jestem egotistem, muszę dać komuś złemu tarczę. A to jest slufa. Mhm. Czyli Loki G B N się skanują, czyli raczej są dobrzy. Nie podoba mi się to. A Rufix ucieka od ciała.
Aha.
Eclipsal był.
Okay.
Eclipsal wleciał, no.
A gdzie był Eclipsal?
A,
Gdzie Eclipsal wleciał?
W labie.
W labie.
No, to na pewno nie zrobił tego Rufix, nie zrobił tego G B N i nie zrobił tego Loki. I nie zrobiłem tego ja.
Klapek, bo Klapek jest w storage'u.
Nie zrobił tego Klapek, dobrze.
Dwie osoby zginęły.
I nie zrobił tego Arezę.
Tam ogólnie, tam ogólnie było osób w tym labie, tak mi się wydaje.
pokazało?
No to zostaje Karolinka i Mania. No i łatwo.
Ej, ale...
Jak ja? No przecież z wami skanowałem, a czy skanowałem się z Lokiem i z G B N-em.
Eclipsal, to na mojej wizji był Rufix, Mania i G B N.
Nie, jak G B N?
Ja poszedłem się potem skanować z Lokim i Eybi.
No,
no ale to ty nie dostałeś G B N Eclipsala?
Ja dostałem Eclipsa i zacząłem spierdalać w dół ogólnie.
ja byłem wizję.
Ja dostałem, Eclipsa,
ja dostałem Eclipsala,
Może wy dostaliście, bo ja wszedłem do laba od razu, jak się drzwi otworzyły, to może ten Eclipsal wyleciał za nim.
Ping issue tak zwany.
Nie no, no, no ja dostałam na tym. E...
Rufix jak chuj jest zły i uciekał od killa, który zrobił.
no, ale przecież tego, Ja byłem na rakietce milion lat temu, a ja na ze skana dopiero
Dam mu tarczę.
Ja dostałem na lornetce i zrobiłem taska i chciałem biec do specimena, ale mi zszedł Eclipse, więc wróciłem do laba zobaczyć, czy ktoś żyje. Albo ktoś nie żyje.
No, więc na pewno nie Rufix, na pewno nie G B N, na pewno nie Loki, na pewno nie ja. I się
No, ale co ty robiłeś, A B? Weź mi powiedz, co ty robiłeś teraz.
No skana robiłem.
No dobra, ale ty odbiegłeś od skana, jakby pobiegłeś w stronę tego ciała i potem poszedłeś w stronę specimena.
no. No bo widziałem Rufixa i go sprawdziłem i wiem, że z gitem.
A, no to dlatego poszedłeś do Deko? No dobra, whatever.
Nie poszedłem do Deko, to Rufix szedł do Deko, dlatego ja, mnie to zdziwiło, ale dałem, ale sprawdziłem go i jest gitem.
No, trochę dziwne, czemu Dostał, jak on był normalnie w mojej wizji, jak to padło.
no Rufix się wróci.
No nie no, G B N poszedł na ja też nie dostałem.
skan, Milion lat temu przecież.
Znaczy na lunecie.
No to, ale ja nie byłem na lunecie.
No to ktoś musiał rzucić tego Eclipsa na wejście do laba.
no, yy,
Może ja byłem pod stołem, a ty nad stołem, co? Może to ma znaczenie.
Nie no, ja dostałem na
no lornetce. Był.
Ja na lornetce.
A może, a może G B N się tarzał po ziemi i patrzył w ziemię.
No właśnie, ja patrzyłem w ziemię, ja zamknąłem oczy, no to nie mamy coś lepiej.
No
G B N wyłączył monitor i biegł przed siebie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. E, dajmy Rufixowi w takim razie tarczę. Gdzie jest Rufix? O, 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 o. Chodź.
Jestem z tobą. Robimy to. Dawaj, możesz mordować ile chcesz z tym Eclipsalem. No nie rób tasków, nie fejkuj. Spokój się. Nie wierzę, że jesteś dobry. Nie ma szans. <laughs> Zrobiłeś taką głupotę, że no niemożliwe, że jesteś dobry. O, Loki. Mhm. O, zajebiście. Mega dobrze. Ale wychodzimy stąd. Oho, no nie, wszedł tam klapek. Niedobrze. To akurat niefortunnie. Naprawiamy to. Git. Oho, Eclipse. Aż Lokiego wyrzuciło z wrażenia. Witam.
Dobra, spośród dwójki A B Rufix.
Nie, co?
No ja też tak
A B Rufix, bo biegli, wbiegli we trzech.
O, no już wiemy kto.
Nie, to była Mania.
To jest
Mania tam jeszcze była.
nie Byłam, to ja.
Dobra.
No, ja byłam, ale to nie jestem ja.
Mania, Mania, chill. Mamy większość głosów, luz.
No.
Luzik. Luzik, luzik, arbuzik.
No, nie wiem.
Nie macie nic.
Dlaczego uważasz, że to ja?
Bo kurwa, powiem ci, zbyt łatwo i zbyt clear wybiegłeś stamtąd, wiesz?
Skąd?
A B próbował chociaż fejkować, że nic nie widzi.
<laughs> No ale przecież ja nic nie widziałem.
Ale ja Ale ja nic nie widziałem, ale wiesz, mapę się widzi na Eclipsie, nie?
Nie wiem, Ruf, dawaj klapuś, na Rufixa, na Rufixa.
Klapuś nie da się zbejtować.
Ale kurwa, nie?
Kurde bela. Ja muszę zastrzelić kogoś, ale nie mnie!
Ale nie mnie.
Ale ja nie wiem, kim on jest.
No bo jestem z tobą.
Klapek jest tak zajebistą rolą, że ty Rufix i tak się nie trafisz.
Mm. Ogólnie Klapek, Klapek pobiegł
Klapek, na kogo zagłosowałeś?
Na, ciebie.
do, pobiegł do tego killa na Lokim i nic nie zrobił, więc dlatego to jest zastanawiające.
Nie. Boję- Boję się, że on był amnezjakiem, sobie rolę podniósł, wiesz?
No.
Nie, na Eybiego.
<laughs> Co?
Najpierw dałeś?
On dał na mnie?
Co?
Tak?
Ty, to skipnij, Eybi, co?
Dobra, to ja skipnę, a ty daj na mnie.
Dobra.
Ale wiesz, że daliście się wyjebać na mnie,
No i kurwa.
Ajaj.
Ale się daliście wjebać.
Bo ja niego ja, on był snitchem!
No.
Łatwo!
Snitchem?
Tak.
Aha, to fajny snitch, który przy ciele biega i nie zgłasza.
Bo on miał wyjebane w taski, o kurwa, Eybiego trzeba wyjebać. Albo ma... Nie.
O, zajebiście, dobra, zgłaszamy, dobra, zajebiście, mamy to. Kto jest zły, kto jest zły? Ja... Nie, no co to było przecież? No nie!
Mania.
Mania!
Mania!
Nie, no Mania, coś ty odjebała!
Wyjebało mnie, nie moja wina!
Ja pierdolę, Mania.
No nie, przez ciebie Eybi nie wygrał.
No.
Eybi nie wygrał, u mnie nie ma, że miał egotista.
No sorry, kurwa.
Mam egotista, mam
Nie,
nie
hashtag.
A, no tak, zapomniałem, że to jest ten hashtag, a nie napis.
Ja pierdzielę, już...
Nie wiem, co jest z tym Amongiem dzisiaj.
No ale nikogo po, poza wami nie wyrzuca.
Nie raz, ale to...
Znaczy, ja mam problem, znaczy u mnie to jest akurat kwestia chyba neta, ale to, to jakby...
trzy.
No nie,
O.
No, nie mogłeś mówić, Że, że, że cię wywali i dać mi wygrać, powiedzieć kim jesteś, no.
taka gierka.
Co? A sk- kurwa, skąd ja miałam wiedzieć, że mi neta wyjebie?
No mogłaś wiedzieć.
No, trzeba było wcześniej pomyśleć, no, że ci neta wyjebie.
Rybka, czy ty już jesteś?
Sorry.
Tak jest w grze.
Ja pierdzielę.
Przepraszam.
No.
Przepraszam, że tego nie przewidziałam tym razem.
Ogarnij się trochę i następnym razem.
Następnym razem
Następnym razem informuj, że ci internet wyrzuci, to przynajmniej.
Ograć.
Dobrze, dobrze, powiem.
To przynajmniej dasz się zestrzelić przez Rufixa.
Ja i tak już swoją obecnością przedłużyłem tutaj.
Dobra, lecimy. Krew matę. Krew na matę. Jailor, no dobra. Jestem mini Jailorem! Tak jest, mini Jailor. Oj tak, idealnie. I widzę stópki. Dobra, dajmy, zamknijmy Manię w więzieniu. Dobra. Mm, lecimy w takim razie, zrobimy sobie temperaturę na minus trzydzieści dziewięć. Dalej się nie dało. Znaczy raz miałem minus czterdzieści, to było jeszcze gorsze. Mm, dobra, zróbmy tutaj szybko. To było tu, git. Eee, Skanuje się Mania. No dobra, niech jej będzie. W sumie głupio ją zamykać, jak się skanuje. Hmm. Tutaj poszła Karolinka. A nie, poszła w drugą stronę. Mysiula. Loki gdzieś pobiegł tutaj. Potem tutaj. Tutaj. Jest Loki rzeczywiście, dobra. Loki robi taski. Mania się skanowała. Jako zamykać w więzieniu? Hmm. Karolinka wydaje się gitem. Hmm. Ciężko powiedzieć, co tutaj w tej sytuacji wykonać. Hmm. Rzeczywiście Mania robi te taski. Przykra sytuacja, bym nawet rzekł. Zamknę Rufixa. A jak się schowam tutaj, to będzie widać mój nick? Będzie widać, szkoda. Ten odcinek będzie przeplatany z odcinkami starymi, ponieważ skończyły mi się filmy, ale nie przejmujcie się widzowie, ponieważ dzisiaj wieczorem będziemy nagrywać sobie Amonga o dziewiętnastej piętnaście, zapraszam serdecznie na Twitcha, potem przejdziemy sobie na Kika i na Kiku pozostaniemy sobie już do późnych godzin wieczornych, więc polecam serdecznie wpaść sobie na kick kropka com slash eybiak, zafollowować, no i zapraszam dzisiaj wieczorem na streama, będziemy grać w Amogus. Elo! Karolinka!
Od razu po dispersie Padł kill.
wow.
<laughs> Wow.
Na komsach.
No my byliśmy wszyscy na Vitalsach.
Tak.
No nieźle.
W elektrykalu.
Smutno mi, moja rola jest żałosna.
No.
Moja też spoko.
A to w ogóle padło po dispersie, tak?
Nie, przed.
Y, tak, nie wiem, sekundę,
znaczy ja nie wiem w sumie.
No właśnie.
sekundę po dispersie jakoś.
A.
No to ile to cztery sekundy, bo ja mnie tepło do drzewka o dwa.
Może bomber?
No tak cztery pięć mniej więcej, coś, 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 coś to Majka.
No dobra. Niech tak będzie.
Hmm.
No nie wiem, no, parę osób było ze mną na Witalsach, ale...
No to dobra, no ale to jeżeli to było po dispersie, no to Mysiula, Mania, ja i ktoś jeszcze, kto był z nami w ofisie, ktoś?
Dobra, ogólnie tak.
Ja.
Eee, Mania jest czysta, Loki jest czysty, Rufix jest czysty.
No to Loki jeszcze, my nie zabiliśmy.
Eee, no i Karolinkę też chciałem wyklirować, ale no.
G B N czysty, Mysiula czysta, no więc Amongo, Rybka, Klapek.
Tak.
No i tutaj jest impostor i neutral
No.
Gdybym ja byłbym impostorem, to bym nie płakał, jak jest użyteczny.
zabijający, no. No to jesteś neutralką zabijającą, wygłosowujemy cię.
Nie, nawet, na, nawet neutralka, kurde, nie zabijająca jest bardziej użyteczna niż ja obecnie. Tak mi smutno.
No to mnie rozjuszyliście, kurwa.
Ja skipuję.
Jeszcze na ciebie nie zagłosowaliśmy.
Boję się, co to ma.
No on pewnie użył prosecuta na Amongo po prostu, no.
A rybka jest clean.
O Boże. No dobra, to za chwilę się przekonamy.
On się rozjuszył.
Masakra.
Nie, Rufixa.
W ogóle Klapek całą rundę, nie wiem, zrzucał coś z biurka, nie wiem, czy coś to strzelić.
To?
Tak. Klapek coś tam puku puku robi.
Klapek po prostu przemeblowuje.
Nie, on pisze na Facebooku z kolegą.
Że Klapek tak mocno stukał i zastukał Manię. No w sensie nie Manię, tylko Karolinkę.
Co?
Halo?
Ko kogo wystukał Klapek?
Nie chcę, żeby on mnie wystukiwał, halo.
Karolinkę zastukał.
Jezus.
Kurwa.
Ogólnie z góry, z góry przepraszam, tak?
Ja...
Okej, dobra, to my już wiemy, co się chyba
Rufix, a możemy
Ja mnie nie interesuje ogólnie, kto kogo pukał.
stało.
Nie mogę, bo odpisuję.
A, czemu tak?
Co? Ale przecież co?
Przecież Mysiula jest gitem.
Pomyliły mi się osoby, kurwa, przepraszam.
Jak to pomyliły ci się osoby?
No normalnie, no przepraszam, no.
Mogę, co jest?
Pomyliły mi się osoby. <laughs> Co za typ. A, no, <laughs> aha, śmieszne jest to, że rybka żyje w ogóle.
Nie żyje rybka, nie musisz na mnie głosować.
Dobra, idźmy za Amongiem. Czemu Among robi takie dziwne ruchy przy tym? No i chuj, zajebał mnie. Ajajaj. Czyli rybka jest egotistem. No to po grze jest raczej. Jeśli rybka jest egotistem.
Amongo.
Skoro on to przeżył.
Co się odjebało, koledzy?
O,
Ja mam w ogóle ciekawą teorię, wiecie?
ja...
Nie mam pojęcia.
A on nie jest!
Ja mam ciekawą kurwa teorię w ogóle.
Ja nie wiem, kurde, jak moja rola, kurwa działa.
A jak
No bo w sumie dobra, Nieważne, zostawię to na siebie.
jest Mirrorcasterem.
Jest egotistem.
Powiem wam, nie powiem wam.
Dlaczego zabiłeś Eybiego, biednego Jailora?
powiem wam, ale... Nie, nie, nie.
Dobra, idźmy po prostu. Ogólnie drugi kill, drugi... A, ej, kto tam z nami był?
Ja byłem.
Loki
Rybka, Amongo, kto jeszcze był w tym, w
Rybka
Rufix był.
Weaponsach?
Rybka na pewno nie zabił, bo on jak te
A G B N? G B N, ty też tam byłeś?
Ja w labie, nie, ja w labie byłem.
Ty w la...
Nie!
W labie.
A.
Okej.
No w sumie tego się można było spodziewać.
Wydaje mi się w takim razie, że Klapek zajebał yy, tego killa, kto chyba Loki, tak?
Ale w ogóle mi się wydaje, że impostorzy głupoty zrobili strzelając w rybkę, bo jestem prawie święcie przekonany, że on był egotistem i dlatego myślę wyrzucił.
A Amongo koło niego kręci się.
E, ale dobra, chuj, mi się wydaje ogólnie, że drugi kill to jest Klapek, bo y, padł jakieś, nie wiem, trzy sekundy po włączeniu komsów gdzieś mniej więcej w elektryku. A skoro my wszyscy byliśmy w weaponsach,
Ale Amongowi się idealnie trafiło.
No ale ktoś gdzieś
to...
Przekonałaś mnie, Mania.
To ja
Z tym
zajebał
byłem wtedy na adminie i was
szeryfem.
Mnie przekonałaś, no.
obserwowałem.
Ja ci zaufam.
Nie wiem, mi, mi trochę Amongo śmierdzi, że niby użył roli, ale nie wie jakiej, no.
Nie. Ja, ja ci zaufam, Mania.
Ale że co, że on zabił, tak? Czy co?
No on zabił Eybiego.
Ja nie wiem, co moja rola robi generalnie, nie wiem.
Aha.
Nie.
On przy mnie przy rybce zabił Eybiego.
Nie.
Chyba że on jest ambusherem na przykład.
Nie, ej, on mnie wypierdolił.
Ale on był jailorem.
Ja nawet nie wiem, co chodzi.
No to jak się o ciebie wypierdolił?
Jak, jak był Jailorem w ogóle?
On był jailorem.
A skąd wiesz, że był Jailorem?
No bo wiem, bo mi napisał potem, jak miał w jailu.
No bo był w jailu u niego. <laughs>
<laughs>
Więc co no.
Nie, nie, nie.
Nie wiem, ja głosuję, ja
No to nie wiem, ja bym
Czyli to jest
głosuję...
susa dała na Amonga i na Klapka, nie?
między Amongo a Klapkiem, mówicie, tak?
Ja, ja głosuję na Amongo.
No.
Mania, Mania, głosuj na klapka. Teraz kłas mi.
Ja głosuję na Amongo.
Nie no, Amongo kogoś zabił naocznie, więc w sumie to jest chyba bezpieczniejszy bez...
No Amongo się kręci koło rybki.
No, trochę tak.
Nie, ale ja wam pomogłem.
Wam? Czyli nie jesteś z nami.
Tak. No cóż, Mania, no radź se sama, no.
Co? O Boże, ja się boję teraz.
Ja kurwa sama pojebie, ja nic nie robię złego.
Nie pomogłam, nie pomogłaś mi.
No nieźle.
No i G B N to wygra sobie. Mm, chyba że jakimś cudem Klapek go zestrzeli. Ale raczej nie. Może zabić każdego. Egotist szeryf. Ale sobie ustawił, kurde. No, niezły teleport. Nie miałem aktywnego killa na kilku osobach. Pierwszy...
Witam.
Dobra, przepraszam za wszystko, co mówiłam, jestem pierdolnięta, przepraszam.
Siema.
Ojej.
Ale to o co Amongowi chodziło, bo ja nie rozumiem.
Nie ma już.
Wszystko, bardzo mi przykro.
Właśnie.
Nie wiem, ale jestem pierdolnięta.
Nie, ja nie rozumiem, po, po prostu nie rozumiem, o co Amongowi chodziło.
Udowodnij. Udowodnij. Dobra, porozmawiajmy na tym killu drugim, co po, w poprzedniej rundzie padł. Niby w elektryku.
Znaczy, no...
No bo kto padł? Bo padł wtedy A B i kto jeszcze?
Ale ja mówię ci, kurwa, że jestem pierdolnięta!
Ale co to ma do rzeczy, jak my nie wiemy, jakie te informacje podaje?
Aha.
W sensie my nie wiemy, my nie wiemy, od czego jesteś popierdolona.
No właśnie.
No. Powiem tak.
<laughs> Powiem tak.
A chuj, nic nie powiem w sumie.
Ja pierdolę.
Nie wiem, ja nie rozumiem.
No to powiedz, czemu
Among, Amongo miał jakieś
Nie no, w sensie...
jesteś pierdolnięta?
dzikie akcje.
A, a Mongo nie wiem, no albo on mógł, według mnie, jeżeli on nie wie, co robił jego rola, albo, <clears throat> albo Mirrorcaster, albo jakiś
No.
No.
ambusher, nie wiem, coś takiego.
No, podejrzewam, że mogło tak być.
Ale on twierdzi, że się na nim wyjebał ktoś, a nie, że on zabił kogoś.
No dobra, ale co, co kto się mógł na nim wyjebać? Jaka rola mogła się na nim wyjebać?
No A B, no A
No
A
B przecież jako
żadna.
B był jailorem.
jailor ma interakta normalnie.
No dobra, no ale to on nie mógł być, wet- no co, weteran nie wiedział, co robi?
No musiał wiedzieć, więc nie był weteranem raczej.
No właśnie, więc... no nie wiem, jeżeli...
Ale też- Mi to, mi to, mi to śmierdzi, że Among Us zajebał Eybiego na oczach trzech osób praktycznie.
No nie wiem. Dobra, no chuj, Ale mamy jeszcze jednego killera i mamy cztery osoby.
I potem nie wiedział, co się stało. Ja dalej próbuję zrobić tego jebanego skana w tym labie, ale ewidentnie chyba się nie doskanuje.
No to miałeś na to bardzo dużo czasu. A jeszcze to nie
No nie,
Tak, ale jeszcze miałem inne taski do zrobienia oprócz skana klapek.
No, to mogłeś, to mogłeś jako pierwszy iść na skaner.
No, sorry, jakby miałem taski bliżej stołu, no to uznałem, że pójdę zrobić najpierw te taski.
Nie wiem, jeszcze trzy taski zostały i nie chce mi się ich szczerze robić.
No to dokończmy jedno, bo szczerze tego paska za dużo nie zostało. tylko jakieś półtora niecałe.
No, nie wiem, czy zdążymy.
Aha, no w sumie, hmm. No to, bo to zależy, ile duchy mają tasków, tak szczerze.
No ale no,
Podoba mi się to, że nic nie powiedzieliśmy i każdy zagłosował na klapkę.
No to po grze.
Też mi się to podoba, ale się nikt nie odzywa, więc chyba to był zły traf.
Chyba tak.
No tak. Hmm, ma to sens. <laughs> No cóż.
Yes, wygrałem!
Jednak G B N.
Z tobą
Ale że w ogóle mój Guardian Angel został wyjebany przez błąd prosekutora, nie? To jest możliwe.
Śmieszne, śmieszne.
Ale co to było?
A mogę w ogóle nie ogarniał tego szeryfa.
Mystic, a ja domyślałem się, że ty jesteś Mystikiem Insane, bo ja tego killa zrobiłem przed dispersem, a ty mówisz, no po dispersie, po dispersie.
Klapek się nie domyślił.
Ja nie wiedziałem, że można, kurde, że nie można na pierwszej rundzie zabijać szeryfem.
No, no nie można. nie można.
Myślałem, że kurde, egoista jest jakiś broken, że on jest... Że
Aha, bo ty to zrobiłeś przed dispersem? Ja pierdolę, ale bycie pierdolniętym jest głupie.
Tak, tak.
Mm.
Patrzę nagle na, na eybi mi się świeci kill. O, no to kliknę sobie.
Myślę, że najbardziej, najbardziej, pojeb... najbardziej głupie pojeban... pojebane jest pojebany swapper w momencie, kiedy Arezę na mnie dał, żeby zrobić dwieście I Q move, a to gówno.
I super role mi się wylosowały, dlatego wezmę random role, zobaczymy, co tam ciekawego dostaniemy. O, no to świetnie. <laughs> O, mam tarczę. <laughs> Jakbym, ej, wiecie co było mega śmieszne? Gdybym rzeczywiście te wszystkie taski zdążył zrobić w pierwszej rundzie. I oni nie mogliby mnie zabić, bo bym miał tarczę tego, że yy, jakby bym miał tarczę, jakby shielda, że umarłem jako pierwszy w poprzedniej rundzie. To by było całkiem śmieszne, gdybym rzeczywiście teraz zrobił te wszystkie taski. Dobra, cyk. Aj, nie uda się niestety taki trik.
O kurde.
Oho!
Dużo osób na flashu zabitych.
O, to mnie tam nie było.
Oj.
O, i mnie też tam nie było.
Legion przed flashem, Legion przed flashem padł.
Znaczy ogólnie ja Y, nie, nie, nie.
Nagetsu to ty zabiłeś?
Ogólnie to z nami biegł obliczalny i jeszcze Destru był wcześniej i nie wiem, czy
No.
Ja byłem z tyłu.
jeszcze kogoś w tej labie nie było, bo poszedł granat.
Mi się wydaje, bladii, ja przybiegłem do laba, w lewo uciekał Katon, Katon został zabity gdzieś w elektryku, ale wydaje mi się, że on zabił na flashu i uciekł na lewo po prostu.
Y, jeśli w elektryku to może być nexe, ale tak to tutaj nie wiem.
Elektryka prąd
Ja myślę, myślę, że Katon zabił jednego, a potem Katon został zabity gdzieś w elektryku.
Destru, a ty widziałeś to pierwsze ciało? Bo tam najpierw leżał...
E, tak, Legiona ciało pod rakietką tam niżej w przejściu było.
Hmm.
Pod rakietką? Nie pod
No w sensie, no pod, pod wejściem do rakietki. Tam Chciałem biec do laba szukać zabójcy i dostałem wtedy granat i tyle
Interesujące.
mm.
mogłem.
No to ja wiem, że A B tego nie zabił.
Myślałem, że go moją rolą jakoś złapię.
Nie ma mnie tam, dokładnie.
No dobra, no nic, w K jeden jest pewne. Ktoś
Kto był w labie na koniec jeszcze teraz?
Nie wiem,
nie
no właśnie, bo tam jeszcze drugie ciało padło.
ja
Bladii był z tyłu.
Ja...
Ale byłem oślepiony przez długi czas.
Bladii był z tyłu, raczej...
Tam dwa ciała padły w labie.
Tak, tak. tak.
Mnie tam nie było.
pierwsze Jest stare po prostu jak, jak sto pięćdziesiąt Lat na przykład.
Ja byłam cały czas na dole.
Mm.
No, tego nikt Madzia nie wie.
No trudno.
Ja w ogóle muszę zagadać do tego. Zagadać do tajemniczego yy, i do G B N-a. Bo kiedyś graliśmy właśnie na, w Amonga, mieliśmy taki modyfikator, kto, o którym nikt nie wiedział, on się nazywał Insane, czyli że szalony. I dodać tego, ten modyfikator szalonego byłoby mega śmieszne, uważam. No halo! <laughs> No nie, no nikt tego nie naprawi, on mnie zaraz zapierdoli, nie wierzę. Ale to jest kurwa przykre w chuj. Ale to jest kurwa przykre.
Myślałem, że ty Destru nie żyje. O kurwa.
O kurwa.
Dobra, to ja kończę.
No to...
O kurwa.
Czy, czy ja jestem jedynym dobrym wśród was?
Nie, no ja jestem też.
Nie, ja Dobra.
My byliśmy razem, ja wiedziałem, że jesteś ze mną w tym.
Dobra, nie na tobie to nie ufam.
Kurwa trój, o chuj ci chodzi?
No to.
Nie, nie, Madzia jest akurat na pewno.
no... Byliśmy razem w tym. W labie we dwójkę tylko.
Chyba.
Ale ty pierdolisz
Jak nie Madzia, jak nie Madzia to Grino.
Jesteś jakimś.
Jak nie Madzia to Grino albo no jedno.
Ja nie jestem zła.
Mi się wydaje, że Grino.
No i jeszcze Nexe.
No ale to dobra, załóżmy, że to jestem ja, tak... ale to i tak nie zabiłem nic.
<laughs> Załóżmy, że
Kim ty Madzia jesteś?
No nie mogę, no sta- całą rundę bym stał w tym. W labie.
Nexe ci siedzi, Nexe.
Jestem time, jebanym kurwa Time Lordem, kurwa.
Nexe w ogóle się nie odzywa.
Na chuj to jeszcze.
Nie podoba mi się to, on zawsze jest głośny taki. Mi się nie podoba, to ja bym dał.
no, niech mi teraz kurwa
<laughs> No ja zapytałem Madzia.
On robi jakiś odcinek, żeby bez gadania wygrać.
Dobra, głosuję na Grino. Głosuję na Grino. No bo nie wiem tak szczerze.
Mi się też to jest Troj, kurwa. no.
Jak nie Madzia, to Grino.
Ja chciałem na Nexe dać, ale teraz to już nic nie da tak naprawdę.
Ogólnie to...
O.
Ogólnie to jesteś martwy, więc no, beka.
No, dokładnie.
A, no
Nexe by to wygrał, gdyby...
Super głosowanie.
To się rozlosowało. No to mam przejebane, co nie?
Gdyby Nexe był przy komputerze, to by wygrał, to by było mega śmieszne. <laughs> Nexe awczy dosłownie. Nexe na awku by wygrał Jesterem, ale to by było świetne. Ale już nawet tasków nie robię, nie ma sensu. To było tak dobre, gdyby Nexe wygrał to na awku. Ale niestety niewiele zabrakło. Awczę całą grę jako Jester Challenge. <laughs> No chyba koniec gry. No. Wygrywa z Grino, super.
No cóż.
No, i wygrali
No cóż.
No cóż.
impostorzy.
Ale, ale to bladii było przykre w chuj.
Jak ja umarłem ogólnie?
No bo za dużo ciał padło i padł impostor, no to cię z tego, złego
Znaczy właśnie nie wiem, Legion faktycznie, Faktycznie Legion był wskrzeszony wtedy, kiedy go zabiłem równocześnie i go nie wskrzesiło, sam się zdziwiłem.
Żebym nie strzelał, to za oszustwo.
A Nexe był jesterem w ogóle, holy.
Dobra, chcemy zagrać laścik w jedenastu na dwóch impostorów?
Nie wiem, kurde, to tak,
Tak, ja bym jeszcze zagrał.
Dobra, to weź. Ale prawie wygrałeś Nexe w ogóle jako jester. No. Prawie wygrałeś jako jester, nic nie robiąc nic.
Ale nie na siebie. No, byś wygrał,
Gdybyś na siebie zagłosował, to
W sumie jakby zagłosował, no.
Tak, I przez to przegrałeś.
No, to by wygrał. Nexe powinien przyjść na ostatnie pięć sekund, dobra, takie jestem widzowie, jestem i głosuję na siebie i wygrywa. Oj, to, To by był.
Madzia, kim byłaś?
Nexe po prostu robił Wygraj
Lordem.
A.
jesterem, nie robiąc całkowicie nic challenge.
Ale nie zabiłem.
Nie szalej, chociaż nie, ja nie
Ej, nie nie,
Chyba, że przejdę do drugiego etapu, wtedy w piątek
Jeszcze w niedzielę byście Amonga zrobili.
Nie, niedziela to już jest e, stary temat.
no Jak coś to ja, ja piątek, sobota, piątek,
Nie no, w niedzielę chyba zrobimy.
Piątek, piątek jest super, sobota też.
No to ja proponuję piątek najlepiej. Jeszcze muszę się z Bladim na jutro na gierki umówić. Tak wcześniej, o wcześniejszej godzinie. Dobra, robimy się so... Czekaj, jako pierdolne po prostu. Niech on do mnie podejdzie. A no dobra, jebać. Dobra, kurwa, nie chce mi się. Obliczalny znowu w tym samym miejscu mnie zapierdala po prostu jak co rundę.
Obliczalny.
No, obliczalny zrobił...
znowu.
Altruista mnie wskrzesił.
Ma taką zasadę. No, że zawsze zabija w tym samym miejscu Eybiego.
No, przed wejściem, przed wejściem po prostu do laba.
No.
Już, już drugi raz, od trzy ostatnie rundy, drugi raz umieram od obliczalnego dokładnie w tym samym miejscu i obok Bladiego dosłownie. To jest zastanawiające.
Zrobił najbardziej impostorski ruch świata.
Słowa, chciałbym powiedzieć, że tak.
Bladi, co?
Po pierwsze, jestem weteranem, A B może być dobry.
Tak, je, jest, jesteś weteranem, jak nie użyłem nawet swojej umiejętności, jak nie jestem w stanie nawet użyć swojej umiejętności na tobie.
Bo Nie żyje, a się nie pokazał.
Z Bladim byli przy ciele i pe, pet od
Jakim ciele? Gdzie było ciało? Ej, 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 gdzie było ciało?
Poczekajcie, Cicho, cicho, cicho.
Stał przy wejściu do laba i bladii z Mangetsu tam byli.
Nie widziałem przy wejściu do laba żadnego ciała.
Ciszej!
Ja wiem kto to.
Jeszcze raz.
Weteranem, więc A B musi być.
Jakim weteranem, jak nie mogę na tobie użyć żadnej umiejętności, człowieku?
Chciał zabić jak coś.
Nie, nie chciałem, nie chciałem zabić.
Nawet.
Dobra.
Nexet, jesteś wardenem, to jak coś, to coś innego się stało.
Ja Prawdopodobnie mówi prawdę.
nie, nie, Bladii, bladii chciał zabić.
Nie chciałem zabić.
Z Mangetsem. Zostawili po sobie peta.
tak. Obliczalny prawdopodobnie naprawdę był weteranem.
wali.
Jakie zostawili po sobie peta, jak mnie altruista wskrzesił?
Nie. Nie, obliczalny jest głupi, po prostu pet został dlatego, że...
O, o.
No, no bo Zostałem wskrzeszony przez altruistę, dlatego.
altruista.
Ale
Nexe, chodź ze mną! Nexe.
Daj, dałbyś zjeść, kurwa, człowiekowi, no.
No to właśnie o to mi chodzi. Dobra, stój tu po prostu. To jest ideal... O. Wow!
I wszyscy żyli długo.
Skąd ty wiedziałeś, że to ja?
Nie wiedziałem, byłeś jedyną osobą, na której użyłem umiejętności, chciałem cię odwalić po prostu.
Jakim, jakim cudem Jak ja nawet na ciebie, jak ja nawet nie próbowałem cię zabić, obliczalny, jakim cudem ty mnie zajebałeś?
Ja ja się zmorfowałem w
No widzisz, ja zabiłem widocznie Troja, mówiłem, że jestem weteranem, wystarczyło, że się zmorfował ktoś za mnie.
Ale wiecie, że ja chcę mieć odcinek, zabijam crewmate'ów jako hunter, a cały czas zabijam Katona impo.
A, zmorfował się Katon.
O co chodzi?